Wspierają mieszkańców, organizują ciekawe wydarzenia oraz aktywnie działają na rzecz lokalnej społeczności. Tak w skrócie można scharakteryzować osoby, które poprzez swoje pasje i zainteresowania stają się lokalnymi liderami.
Spośród nich jest właśnie bardzo wiele takich osób, które nadają ton, mają pomysły, potrafią integrować społeczność lokalną, potrafią też przedstawiać ciekawe pomysły innowacyjne.
Coraz częściej lokalnymi liderami stają się kobiety. Ich działalność nie ogranicza się jednak tylko do coraz bardziej popularnych kół gospodyń wiejskich. Na co dzień działają też w innych lokalnych grupach czy organizacjach pozarządowych.
Kobiety są inne. Przede wszystkim przez te lata obserwujemy zmianę w osobowości kobiet. Kobiety widzą, że mogą zrobić dużo, dużo więcej niż wcześniej. A druga sprawa, pamiętajmy o tym, że kobiety dzisiaj inaczej, inaczej patrzą na świat, bo widzą z jednej strony trochę więcej niż mężczyźni, bo bardziej prospołecznie patrzą, ale z drugiej strony również widzą, że jeżeli cokolwiek zrobią, to przynosi efekt.
To właśnie do kobiet aktywnych i z pomysłami skierowany jest konkurs na najaktywniejszą liderkę wiejską. Udział w nim mogą wziąć lokalne działaczki, członkinie kół gospodyń wiejskich, organizacji pozarządowych lub lokalnych grup działania. Laureatką tegorocznej już siódmej edycji została Aleksandra Ziółek, mieszkanka gminy Nasielsk. Komisja konkursowa doceniła ją między innymi za projekt Powrót do Ruszkowa, Optymiści z klasą oraz za pobudzenie aktywności lokalnej społeczności i pozyskiwanie środków także na cele charytatywne.
Nie jest łatwo być liderem. Na pewno na swojej drodze spotykałam bardzo dużo trudności, jednak dzięki wsparciu bliskich i dużej motywacji do działania udaje mi się realizować moje plany i to, co, to, to, co sobie wymyśliłam w głowie.
Powód działania, jakie podjęły nagrodzone w tym roku liderki, jest, jak same przyznają, zawsze ten sam. To chęć pomocy między innymi osobom starszym, które ze względu na wiek są grupą osób najbardziej narażoną na wykluczenie społeczne.
Głównie to mi chodzi o to, żeby ludzi wyciągnąć z domów. Ja sama jestem bardzo zaskoczona tym byłam, bo nie, no, pracowałam w urzędzie i miałam do czynienia, ale nie wiedziałam, że y, starszym głównie ludziom chodzi o to, żeby chcą wyjść z domu. Trzeba im stworzyć tylko warunki. W tej chwili założyliśmy też taką grupę y, i ze starszymi osobami chodzimy na kijki, które no, Nordic Walking i prowadzi to pani rehabilitantka, która, specjalistka, która nas uczy chodzić <laughs> z tymi kijami, żeby się nie wstydzić, a jednocześnie wyjść z domu. No.
W poprzednim roku jeszcze jak nie było tej pandemii, to mieliśmy taką grupę i chodziliśmy na ćwiczenia na salę gimnastyczną. To też dla osób właśnie starszych. No ale też o młodzieży nie zapominamy.
Ze względu na pandemię w tegorocznej edycji konkursu wzięło udział tylko trzynaście osób. Pomimo tego komisja konkursowa przy podejmowaniu decyzji miała jednak twardy orzech do zgryzienia. O tym, dlaczego tak było, opowiemy już za chwilę. Na terenie Mazowsza działają liczne organizacje zrzeszające mieszkańców obszarów wiejskich. To zarówno koła gospodyń wiejskich, organizacje pozarządowe, jak i inne lokalne grupy. Ich działanie bardzo często oparte jest na pielęgnowaniu tradycji i kultury zarówno całego Mazowsza, jak i małej ojczyzny, z której się wywodzą. W każdej z tych organizacji są jednak ludzie, którzy nadają ton podejmowanym działaniom. To liderzy, którzy swoją postawą i zaangażowaniem w życie lokalnej społeczności ożywiają ją, aktywizują i wyznaczają kierunek oraz cele, które warto zrealizować. Na terenach wiejskich coraz częściej rolę takich liderów przejmują kobiety.
Przede wszystkim trzeba pamiętać o tym, że kobiety zrzeszają się w różne organizacje, koła gospodyń wiejskich, lokalne grupy działania. Coraz częściej widać tą aktywność kobiet. Wyszły z domu, a to jest najważniejsze i chcą coś robić. A jak widzą efekty tej pracy, to zachęca ich do robienia jeszcze więcej. W związku z tym ja widzę ogromne postępy, jeśli chodzi o te małe nasze miejscowości i o kobiety. Te kobiety chcą, tylko trzeba im stworzyć odpowiednie warunki.
Coraz większa aktywność kobiet na terenach wiejskich już nie dziwi. Zdaniem władz samorządowych wynika to nie tylko z faktu zmian światopoglądowych, jakie dokonały się na polskiej wsi przez ostatnie kilkanaście lat.
To równouprawnienie staje się faktem, że to nie są tylko jakieś tam tylko deklaracje o charakterze światopoglądowym czy ideowym, ale oczywiście kobiety też biorą sprawy we własne ręce, są coraz bardziej też szanowane, lubiane, no mają bardzo pozytywny stosunek, takie gospodarskie oko, więc ja się temu osobiście nie dziwię.
Według samorządowców dzięki liderkom coraz łatwiej nie tylko dotrzeć do mieszkańców, ale również o wiele łatwiej zaktywizować nawet najmniejsze lokalne społeczności, takie jak sołectwa.
Wcześniej owszem, działały różne grupy społeczne, było kilku, kilkunastu czy kilkudziesięciu, ciężko powiedzieć, zagorzałych społeczników, natomiast mocno wybiliśmy się od kadencji ostatniej, od tego, że powstało osiem kół wiejskich, od tego, że strażacy zostali mocno wzmocnieni, również finansowo, od tego, że mamy takich cudownych ludzi jak pani Czesława Kaim i jeszcze wielu innych. I przede wszystkim od tego, że chcemy budować wspólnotę naszą, wzajemną, gminną, że chcemy się integrować, pomagać sobie, Pomagać w sobie właśnie chociażby na te chwile, kiedy są czasy bardzo trudne, pandemiczne, kopandemiczne, kiedy codziennie nie wiemy, co może się, co może przynieść dzień następny, to jednak my jesteśmy ze sobą.
Od siedmiu lat na Mazowszu wsparciem dla takich aktywnych osób jest konkurs organizowany przez Krajową Sieć Obszarów Wiejskich. Przy wyłonieniu najaktywniejszej liderki wiejskiej liczy się przede wszystkim chęć i potrzeba podejmowania nowych wyzwań oraz już zdobyte osiągnięcia, na przykład w promowaniu wsi czy gminy.
Generalnie kobiety są bardzo aktywne i dzisiaj nagrodziliśmy kolejne kobiety, które bardzo mocno pracują w swoich środowiskach, kobiety, które są kreatywne, kobiety, które są energetyzujące, kobiety, które po prostu zwyczajnie chcą coś robić wokół siebie i walczyć o to nasze małe społeczeństwa. Więc generalnie dzisiaj liderką wiejską jest kobieta, ale przede wszystkim i wieś jest kobietą.
Z roku na rok do rywalizacji o laurę najaktywniejszej liderki wiejskiej na Mazowszu zgłasza się coraz więcej osób. W tym roku do walki o ten tytuł stanęło jednak tylko trzynaście pań. Powodem mniejszej ilości zgłoszeń była przede wszystkim pandemia. Pomimo tego komisja konkursowa i tak miała twardy orzech do zgryzienia. Wszystko za sprawą obszernych wniosków popartych licznymi i dobrymi przykładami działalności społecznej. Nagrodę główną przyznano Aleksandrze Ziółek z Ruszkowa w gminie Nasielsk.
Jestem dumna z tego, że udało nam się zintegrować w takiej małej społeczności, w jakiej żyjemy, zaktywizować tych mieszkańców do działania, do tego, że mogą teraz powiedzieć, czego chcą, co ich zadowoli i to jest też dla mnie łatwiejsze, żeby próbować zaspokoić ich potrzeby i zrealizować jakieś ich, ich małe cele. Do tego jestem bardzo zadowolona z tego, że udało nam się pozyskać dofinansowanie nie tylko z lokalnych instytucji, ale także z instytucji na poziomie wojewódzkim.
Zwyciężczyni głównej nagrody w wysokości siedmiu tysięcy złotych nie zamierza jednak spocząć na laurach. Jak sama przyznaje, o swojej lokalnej społeczności myśli codziennie i ma już gotowe kolejne projekty, którymi chce zainteresować mieszkańców Ruszkowa.
Do końca września chcemy złożyć wniosek o dofinansowanie w ramach inicjatywy lokalnej gminy Nasielsk dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Oprócz tego w październiku planujemy organizację trzech spotkań planszówkowych dla dzieci i młodzieży z terenu gminy Nasielsk.
Druga nagroda w konkursie i sześć tysięcy złotych trafiła do Czesławy Kaim z miejscowości Pustelnik w gminie Stanisławów.
Pierwszy raz wytypowano mnie do takiego, do takiego konkursu. No, czuję się trochę zaszczycona, a jednocześnie tak sama, trudno powiedzieć, bo to jest miłe, że ktoś zauważył to, co się dla innych robi.
Podium tegorocznego konkursu na najaktywniejszą liderkę wiejską na Mazowszu zamknęła Krystyna Walecka ze Żdżar w gminie Kotuń, która otrzymała pięć tysięcy złotych. Dodatkowo każda z pań otrzymała nagrodę rzeczową w wysokości pięciuset złotych. Komisja konkursowa przyznała również dwa równorzędne wyróżnienia po dwa i pół tysiąca złotych każde, które trafiły do Adeli Mańkowskiej z Górzna w gminie Górzno i Agnieszki Gawron-Smater z Kiełpina w gminie Łomianki. Z kolei nagrody specjalne w wysokości po dwa tysiące złotych trafiły do Doroty Jastrzębskiej z Helenowa w gminie Wiśniew oraz Marty Krusiewicz z Ludwinowa w gminie Jakubów. Więcej informacji na temat funduszy unijnych znaleźć można na naszych profilach w social mediach, między innymi na Facebooku i na naszym kanale YouTube. Szczegółowe informacje o tym, na co i jak można pozyskać dofinansowanie, dostępne są tymczasem na naszej stronie internetowej w w w kropka mazovia kropka p l.